Kiedy gwiazdka w ów dzień wzejdzie nad tym bohaterskim krajem, wszystkim dzieciom jedno w głowie, by się spotkać z Mikołajem. On jest dobry, on prezentów dla nich zawsze wiezie kupę. Ważne tylko, by być grzecznym, bo niegrzecznych leje w dupę.
Jest! Przyjechał! Słyszę dzwonki! Dzwonki słyszę, saneczek!
Biegną dzieci, by otworzyć, jaki da im pakuneczek. Ale cóż to, nie sam przybył, któż mu zatem towarzyszy? Elfy, Julcia, Andrzej, Mario i Tadzinek, elfik mniejszy. Gość w dom, Bóg w dom, uczy szkoła, więc się dziatwa gnie przed gośćmi, chociaż elfy
Dziwne elfy.
walą po łbie, kopią w kości. W końcu sam Mikołaj pyta.
Grzeczne były?
Niesłychanie.
Kłamią, gady. Ale każdy, co przeznaczam, niech dostanie. Czarodziejska, niechaj biorą.
Czarodziejska? Taka mała?
Małe, w naszym kraju wielkie. Niech nią trząsną, to zadziała.
Macie krew na rękach, na rękach. Wzywam wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości.
Jesteście kanaliami. Nie wycierajcie swoich
Zobaczcie, jak go biją, zobaczcie!
Ja bez żadnego trybu.
To jest
Czym Pandory była puszka, tym jest kula Mikołaja, który nienawidzi ludzi. Czas już pozbyć się szachraja.
Czekaj, to wściekły Mikołaj.
I te jego zatrute prezenty. Nie, dzięki.
No dokładnie, niech spada.
Kochani, pójdźmy wszyscy po rozum do głowy. Bądźmy razem. Jak mówią słowa kolędy, wszystkie wioski z miastami.
Sami się obdarujmy. Wspólnym oporem przeciwko złu, obłudzie i niszczeniu wartości. Wspólnym działaniem, siostrzeństwem kobiet i solidarnością obywatelską.
Aby miłość, przyjaźń, prawo i praworządność zamieszkały między nami. Budujmy wspólnotę ludzi dobrych i wrażliwych. Niezależnie od tego, kim jesteśmy i w co wierzymy.
Bądźmy jak mędrcy świata. Połóżmy kres niszczeniu praw i wolności. Połóżmy kres brutalności policji, kolejkom do szpitali, oszukańczym wyborom w pandemii, kłamliwej propagandzie i niszczeniu wolnych sądów.
Połóżmy temu wszystkiemu kres. Tego właśnie Państwu życzymy na święta i po świętach.